Okej, następny odcinek. Macie muzę. Chyba. Słuchajcie muzyczki, ja buduję.
Chodź, chodź mi się kurwa nudzi. Ta prędkość Fido się przypałętał. Chyba jeszcze jedną postawił. Jutro chyba jeszcze parę postawię. Kawy już się wyrwała. Nie po jednym. A już najlepiej jak się zapomnę właśnie, że wiesz, jadę gdzieś czy coś i drugą kawę jeszcze sobie pierdolę. I kawę tak.
Koniec muzyczki.
To niedługo będzie
Nie, nawet czy YouTube mi pozwoli. Film będzie, nie wiem ile trwał, bo nie mam stoperka. Ani stopera, nic nie mam.
No widzisz, żebym wiedziała w poniedziałek, bo w poniedziałek się jechałam autobusem z Kaśką. No to było tam, ale idę tak na nocy do
Komentujcie, czy chcecie więcej takich akcji, że sekund włączam muzę, a wy słuchacie Lock and Lock.
No a nie, ją Ja Kaśkę w poniedziałek widziałam. A Jolka ją wczoraj była, dzisiaj rano zeszła. I wczoraj była u mnie. No to była w Wolki.
Komentujcie, czy chcecie ten, bo YouTube pewnie mi nie pozwoli, a wy zakomentujecie, że wolicie, jak ja puszczam muzyki, jak coś buduję, albo a nie jestem cicho, to komentujcie, tak, bo YouTube pewnie mi nie pozwoli, jak to zobaczy, to od razu mi pozwoli.
Powiedziałam, ale mówię, że Kaśka Doroty. O której my wracałyśmy? W pół do trzeciej, nie? Gdzieś w pół do trzeciej, trzecia. I Kaśka jechała tym autobusem.
Okej, to jest same drewno. A jest tylko coś tyle potrzebne do budowy.
Ale ona też, czekaj, ona też na początku miasta wsiadała, tak. Pracuje na pulku w tym.
Okej, biorę <laughs> siekierę i bruk. Ale jest dwa oraz pięć drzewek.
Wiadra, wiadra. Tam Patryki miała wiadro.
To największe.
Nie było. No to musiała iść do Wojtka, albo na który tam był. No to o tej godzinie to chyba nie, może już pojechała.
No, ten film będzie może trwał, nie będzie max 30 minut.
Niedziela, To tak od 10.
Może gdzieś trwać mój film.
Tam oni są. To też tam. No to w tamtej godzinie na pewno jakoś nie wróciła.
Chyba.
Nie, to było na pewno przed
Ile max może trwać mój film, nawet nie wiem.
Wiesz, za 20. A kamień robi.
No.
Muszę zrobić
Tak mi się chce, kurwa, dzisiaj wstać, że nie wiem, że jest depresja, kurwa.
te coś.
Wszystko po tobie, kurwa.
Senny, kurwa, no bo wtorek.
Okropnie jest. Wczoraj, nie, wczoraj jeszcze miałam.
Okej, film będzie trwał gdzieś tyle, ile poprzedni.
Wczoraj się zapapociałam, jeszcze zrobiłam ten.
Zrobię dom dla NPC-ta i dopóki jakiś NPC nie przyjdzie, no to wiecie, nie będzie dźwięku, dopóki NPC nie przyjdzie.
Jeszcze tamto, kurwa, Stres sobie biorę. Bo przecież jak pójdę tam, to jeszcze chuj na się.
Ten Leonard też? I to lepszy od tego? Relaksu?
Relaks. Miałam mieć relaks. Ja relaksem to biorę, bo to uspokaja. Podnosi odporność na stres. A
Kurwa, uspokaja.
ja jestem bardzo zestresowana i tam jak pójdę, to mogę kurwa kogoś pierdolnąć w łeb. Bo dzisiaj stanę, wszystko będę wyglądać.
No.
Może
Ale zrobię ten domek dla NPC-ta. Film jest od lat ilukolwiek, po prostu tutaj nie ma przekleństw.
nie wyczytam kurwa na apelu. Jak ostatnio wyczytałam na zebraniu, bo było sporo ludzi. Najpierw mówię, ja państwu puszczę, żeby państwo się zapoznali, kto z was zapłacił, kto nie.
Coś musi być ammo.
I zapraszam do siebie. No i się rzucili. Ja mówię, o, to ja nie będę wyczytywać nazwisk.
Okej, to coś musi.
Mówię, bo miałam nazwiska wyczytać. Kto ile zapłaci. No mam dwóch delikwentów i jeden jeszcze. W tamtym roku miałam jednego.
Mam ci do pierdolę ci kurwa kiedyś dadzą.
A teraz mam
No bo będzie coś, kurwa jest.
dwóch delikwentów.
Kurde.
Trzech. A, nie, było jeszcze.
A nie wiem, czy wiesz, w zeszłym tygodniu był pogrzeb. Tej Henki tego pochowali.
Jakiej Henki?
Tej z baraku. No Henka to Henka, on ten Mrągowski. Jak to ja pierdolę? Wężewicz?
Teraz się nie odzywam, bo się wnerwiłem.
To co my mamy teraz za miesiąc? Maj. To oni tu już nie mają zapłacić do końca. A gdzie jest?
Czekajcie, kolega. No co? Ja nagrywam!
Pierdolę.
Ja nagrywam filmy.
To ja muszę.
Nie, Terraria, tej gry nie masz.
A masz Terrarię?
Ale mam minus.
Ale ja na single to jest odcinek.
Ja to mam minus.
No to ten, czekaj, teraz jedną rzecz zrobię i się ponagrywa ze mną.
Chyba tani. Jakoś na początku roku na pewno były. To za grosze nie znaleźć to
Ej, jakby co, teraz wszystko co powiesz będzie możliwe, że to milion osób powie, a więc nawet jednego przekleństwa nie powiesz.
100 parę złotów, 100 widelców, łyżeczek, kubków. No to tak, to parę złotych.
Bo nie wiem, co ci zrobię. Ci bana na serwie dam.
Chyba 20 zł.
Nie?
Chyba 20 zł.
Groszowo skręta. A ja takiej paczki wydaję 50 albo 100, no.
100. Bo wszystkiego po 100 tam było.
No.
I mam do dziś. Też to mam. I wiesz, co Małgosia zmywa po kurwa każdej imprezie.
Oczywiście, kurwa.
Okej, widzowie, tak, gadam z kolegą, jak słychać.
A tak, to ostatnio powiedziałam. To coś ja mówię, dobra, ja przygotowywałam, mówię, wiesz,
No tak 5 godzin nie, no nie będzie no.
może to jest już mówię, cztery
Teraz zrobię, muszę. A w ogóle
ja mówię, no wiadomo, to wiesz, mniejszy się dzieciak weźmie ten, no wiadomo, że to też jak mniejszy, no to wiadomo, to
zrobię tylko siedzenie.
Wiem, kiedyś to przyglądały zawsze kiedyś Małgośka, zawsze kosztuje.
plastikowe. No.
Cześć, czołem, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie.